Dostałem dzisiaj bardzo dziwnego maila. Haker serio, Dave, znalazłem na necie hasło do konta hakera. Masz tutaj maila i hasło niżej. No i zobaczcie, mamy maila hakeryoutube2027@wp.pl. Troszkę dziwny mail, jak mam być szczery. No i mamy też hasło, które tutaj po prostu dodałem takie gwiazdki, żebyście go nie widzieli, bo najpierw sprawdzę, czy to oczywiście działa. No ale widocznie mamy co dzisiaj robić, bo wygląda na to, że włamiemy się na konto hakera. Oglądajcie odcinek koniecznie do samego końca, bo mam nadzieję, że znajdziemy tam jakieś fajne smaczki. I subskrybujcie kanał, bo lecimy do 120 tysięcy subskrypcji. Odpalam Minecrafta i sprawdzamy, czy zadziała. Więc słuchajcie, jesteśmy na Minecrafcie, wszystko zadziałało tak, jak powinno. No i pierwsze, co powinniśmy zrobić, no to wejść na światy single player, zobaczyć, co tam się skrywa, ponieważ wydaje mi się, że znajdziemy tutaj naprawdę fajne rzeczy. Okej, ej, światy są podpisane bardzo dziwnie. Dirt Pro 5, 32 i 2. I z tego, co widzę, patrząc na dzisiejszą datę, te światy były otwierane nawet niedawno, a jeden z nich jest odpalony w 2012 roku. Kurde, to naprawdę dawno. Sprawdźmy może jednak najpierw, co kryje się za światem Pro, bo on mnie w sumie ciekawi chyba najbardziej. Okej, słuchajcie, wszedłem na ten świat, no i jestem w jakimś pokoju. Jestem oczywiście hakerem, jak widzicie. Jesteśmy na jego koncie, no i poczekajcie, bo ja tutaj kompletnie nie wiem, o co chodzi. Są tu jakieś guziki, tu jest wszystko w jakimś dziwnym stylu zbudowane, ale zobaczmy. Ej, my jesteśmy w jakimś miejscu i tu nawet jest podpis haker. Ej, ja mam wrażenie, że... bo ja się chyba kiedyś włamywałem na konto hakera i był dosłownie ten sam świat. Nie jestem teraz pewien, czy to jest na pewno to, ale dajcie znaka w komentarzu, bo wy na pewno widzielibyście to szybciej ode mnie. My sobie jednak... Co tam się skrywa na dole? What the hell? Ej, nie widzę, co tam pisze. Jakiś Elfie the Pro, dobra, nie wiem, co to jest, ale są tutaj zdecydowanie. Jest posąg hakera, który trzymie świat w takiej kuli. Ej, naprawdę, ja mam wrażenie, że ja już to kiedyś widziałem. Ej, dajcie znaka, bo jeżeli tak, no to znaczy, że włamaliśmy się, że ten widz miał pasy do prawdziwego konta, do właściwego, bo wtedy się włamaliśmy na konto hakera i było ono jak najbardziej właściwe. Dajcie znaka w komentarzu, bo nie jestem w stanie teraz sobie sięgnąć pamięcią, ale dobra, czekajcie. Ta kamizelka, czy ona kogoś nam przypomina? Nie wiem, na przykład z Wojanowic? Może chyba nie. Chyba to nie ma żadnego tutaj zastosowania, chyba tutaj się też nic nie zmieniło. Mi się wydaje, że właśnie to tak wyglądało, no i to jest Nubek oczywiście. No, przecież Nubek nie ma takiego brzucha, no o co tu chodzi? To już tu wygląda, jak on był taki troszkę, kurczę, wiecie, no leciutko otyły, a chyba tak nie jest tutaj tak naprawdę. No i patrzcie, jakie ma fajne buty, ja! Ale to jest fajnie zrobione, no i pięści zaciśnięte, no nie w sumie jak na Nubka przystało, tak troszeczkę inaczej. Mnie najbardziej zastanawia, czemu haker trzyma świat w swojej dłoni. To wygląda mega podejrzanie i mega dziwnie, będąc szczerym, tak jakby to miało symbolizować, że coś się zaraz stanie, coś powróci, coś nastąpi, nie wiem, może ten świat to Wojanów, nie wiem. Naprawdę nie chcę wyciągać takich wniosków, mają tutaj też jakieś domki, ale chyba nie o nie tutaj w tym wszystkim chodzi, chyba głównie chodzi o te posągi, no ale te posągi niestety nic więcej nie reprezentują, poza tym, że jest tutaj jakaś też kamizelka, ale ciężko mi to wyczytać, widocznie to jest po prostu jakieś zwykłe ubranie, takie wiecie, no takie typowe można byłoby powiedzieć oczywiście.
Nie wiem, co tu więcej powiedzieć, ta, no wychodzimy z tego świata, chyba nic tutaj nie ma, ale naprawdę sprawdźcie po tym filmie, czy my już czegoś takiego nie widzieliśmy, bo mam wrażenie, że tak, a my wchodzimy na świat Dirt, bo może jest coś w nim nowego. Okej, ten świat od razu pojawił mi się w trybie kreatywnym, no i jest naprawdę przeogromny. Jezus, to jest... Co tu robią kurczaki, ej? I czemu to jest w ogóle... To jest willa z Dirta! Ja cię nie mogę, dobra, ej, to jest już mega, mega mocne. Tam w ogóle lata samolot, co jest, ej? Co to tutaj robi? Dobra, ej, wejdźmy sobie może tutaj przez tą szybę. Ja nie chcę tego niszczyć, no ale chyba nie mam większego wyboru. Ja nie mogę, ile to jest potworów, ile tu jest rzeczy, wow! Ej, to jest na pewno jakieś nawiązanie do Nubka, ej, na 100%, no nie uwierzę, że nie. Poczekajcie, ja sobie stąd wyjdę, jak ja w ogóle tam wlazłem, że... Aha, bo tu była taka dziurka, okej, okej. Co tu robią te kury? Ej, co mają symbolizować te kury? Czekajcie, 5 kur, czy one coś symbolizują? Czekajcie. No nie, no, członków na Wojanowicach jest 4, no może, że chodzi o coś więcej. Dajcie znaka, ja naprawdę nie potrafię bawić się w takie zagadki, totalnie tego nie czaję. Jest tu nawet lądowisko do helikoptera, patrzcie na to, z góry jest helikopter i on tutaj może wylądować. What the hell, jak to jest OP? Ojaj, tu jest jakiś taki mniejszy magazyn, pewnie skrzynki puste, wiadomka. No a tutaj coś mamy dalej, okej, tutaj nic nie widzę, czyli co, to jest jakaś taka willa hakerowska, która jest naprawdę przemocna i przeduża, ponieważ zobaczcie, jak to jest ogromne. To jest dosłownie największy dom, jaki ja chyba widziałem w życiu. Naprawdę on jest przeogromny i wygląda... Wow, no wygląda naprawdę mocno. Zobaczcie na ten basen, przecież ten basen jest przeogromny, on jest największy, jaki widzę chyba w życiu. Nie jest, jeżeli chodzi o Minecrafta, jest kozak. Tu jest w ogóle jeszcze coś się wylewa, tu w ogóle, jakie to jest wielkie! Ile tutaj rzeczy może się zmieścić? Ja nie mogę, czemu to jest taka dziura, lol? Dobra, to nie wiem akurat, czemu jest taka dziura. No i tutaj takie ładne wyjście jeszcze na taki taras, wow. Naprawdę, naprawdę, aha, i tu jest przód, wow! Ej, to jest naprawdę mega mocne, to jest naprawdę przeogromna willa. Jest cała zbudowana z dirta, więc to jest na pewno jakieś nawiązanie do Nubka. Ale pytanie właśnie, czy mamy tutaj jeszcze jakieś easter eggi, ale chyba nie, nie widzę nic takiego na pierwszy rzut oka. Chyba wydaje mi się, że to chyba po prostu jest taki gigantyczny budynek. Może, że po prostu haker go zbudował, żeby, nie wiem, jakoś się odgryźć na Nubku, że on ma lepsze rzeczy od niego. Nie wiem, jaki jest w ogóle motyw zbudowania tak przeogromnej budowli, ale jest tu naprawdę tyle pokoi, że się można zgubić. Wow, tu są w ogóle jeszcze chyba 3 piętra, nie? No wiadomo, na tych piętrach za dużo nie ma, bo jak widzicie, one są dość puste. Na przykład te tutaj, no tutaj się po prostu nic nie dzieje, jest to po prostu ogromna budowla, która chyba nawet nie jest skończona, bo widzę, że ten dach nie jest zamknięty. Wydaje mi się, że tak może być. Albo to jest jakieś, nie wiem, wejście do helikoptera, to też jest bardzo pusto, nie wiem, ale sam budynek robi naprawdę, na mnie przynajmniej wywarł gigantyczne wrażenie. Jest on po prostu piękny, ale dobrze. Nie ten sam budynek dziś będziemy oglądać, ponieważ mamy jeszcze 3 światy, 5, 32 i 2. Nie wiem, o co chodzi z tymi nazwami. Okej, pierwszy z tych światów pojawiliśmy się w takim dziwnym pomieszczeniu i nie do końca wiem, o co w nim chodzi. Czekajcie, może ja to zniszczę, żeby tutaj móc w spokoju wyjść. Zamkniemy to oczywiście za sobą. Jest to jakieś bardzo duże Bardzo duża willa kolejna, znowu z lądowiskiem do helikoptera. Ej, czy haker lubi jakoś helikoptery, czy co? What? Ej, mega dziwne, ale dobra, zobaczmy tutaj, bo tutaj to jest w ogóle, jak to dziwnie wygląda, ej. Jak to jest zrobione? Jak to jest w ogóle? Ej, no tutaj są ewidentnie hakerskie umiejętności użyte. Ja! Ale to jest mądre. Ja nie widziałem nigdy czegoś takiego na oczy. Dobra, jest to bardzo ładne miejsce, chociaż muszę przyznać, ma takie dość nietypowe bloki, no bo kto z was ma ścianę w domku, która jest wypełniona blokami emeraldów, w sensie, wiecie, no tym do jak to się nazywa, no emerald ore, no wiecie o co chodzi, rudą, o, rudą emeraldów. Kto normalnie ma taką nadę? No i oczywiście bedrock, no jak na hakera przystało, jakiś bedrock musi być. Bardzo ciekawe pokoje, bardzo nietypowe, niezbyt mi się podobają, muszę to powiedzieć głośno, ale doceniam za sam pomysł na zbudowanie takich pokoi, ponieważ jest on, prawda, dość nietypowy i wygląda to ciekawie. Nie jest to takie, wiecie, tuzinkowe. Tutaj trzeba to przyznać, schody, na które bardzo ciężko się będzie wchodzić. Jezu, trzeba tak skakać. Nie. Najgorszy typ schodów. Dwa duże obrazy. Nawet to pasuje. Tutaj są jakieś lampki do zapalenia światła, ale one oczywiście nie działają. Tutaj mamy jeszcze jakiś ogród. Zobaczmy sobie go. Czy tutaj oczywiście to zamurujemy, żeby tutaj się nic nie stało, prawda? No i jest tutaj przeogromny basen. Dobra, wygląda moim zdaniem to całkiem sensownie. Bardzo fajne tory. Tutaj to raczej z tego nie ma kolejki, to po prostu jest ozdobowe. I tutaj coś jeszcze mamy, to jest jeszcze jakieś wejście, okej. A nie, to jest chyba wejście po prostu do domu od góry, tak mi się wydaje. Tak, okej, to jest po prostu takie wejście. No dobra, fajny dom, ciekawe łóżko, tak postawione w takim dziwnym miejscu tutaj też. Ej, dobra, ja mam wrażenie, że tutaj wszystko jest poustawiane jakoś tak bezsensownie, naprawdę, że to w ogóle totalnie nie ma sensu, ale no jest to duże i nawet to robi jakieś wrażenie, no nie rewelacyjne, podłoga tutaj ładna, to akurat muszę przyznać, że jakby się tutaj przechodził, no to haker dał tutaj się wszystko, żeby to ładnie wyglądało, ale niestety całościowo mi się ten domek jakoś bardzo nie podoba. Dajcie znak w komentarzu jak wam, a my przechodzimy dalej, przedostatni świat o nazwie 32. Okej, ten świat jest totalnie bez sensu, ponieważ nic w nim nie ma. Jestem tylko w jakiejś takiej dziwnej kopule i nie ma nic. I po prostu nie dzieje się totalnie na tym świecie nic. Jestem tu zamknięty, nie chcę wychodzić, bo nie wiem, co się stanie, jakbym wyszedł. Nie wiem, boję się naprawdę wychodzić, bo wiecie, no to są jednak takie konta, gdzie coś się jednak może stać, nie tylko mi, więc ja wolę tutaj raczej w to nie ingerować i raczej to zostawić w spokoju, raczej tego nie tykać, więc raczej już szybko wychodzę, ale zobaczmy ostatni świat. Słuchajcie, a tutaj mamy kolejne pomieszczenie identyczne, tylko zbudowane z netherite'owych bloków, a podłoga jest inna. Ej, dobra. Powiem szczerze, jeżeli zostawicie tutaj dużo łapek, to wejdę na te konto jeszcze raz i zniszczę te dwa pudełka, które tutaj mamy i zobaczymy, co się za tym kryje. Wydaje mi się, że coś dobrego, ale nie chcę ryzykować stwierdzeniem, że tam coś jest, więc po prostu zobaczymy. Wy subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, który świat waszym zdaniem był najlepszy. A ja szybko naprawdę wychodzę z tego konta, bo nie chcę mieć problemu.